Cześć wszystkim, z tej strony B-Glow i dziś zagramy sobie w Watch Dogs 2. W dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać operację poboczną, która, jak ona się tam nazywała? Malowanie. Także nie przedłużając, zaczynamy. Mamy się spotkać na dachu. Także się spotykamy. I po drodze, o kurczę. Trzeba gonić mnie policję. O nie, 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 nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie, nikt mnie nie widzi, prawda? Okej, przejechali sobie. My mamy się udać na dach, tylko jeszcze nie wiem, z której strony, ale zaraz się dowiem. Tylko niech sobie ta policja spokojnie przejedzie. Dobra, przejechali. Newsy w tej chwili niech sobie będą. I niech żyją swoim życiem, dobra. Gdzie tu jest ta drabina, bądź jakieś wejście?
No, that's... Uh-huh. No, I don't think so.
Okej. Chyba że jakaś środkiem, wątpię, tak jest.
Yeah. Oh, my. Uh-huh.
Use your head. Kiss my ass. Oh my God, how are you?
Dobra, czyli tutaj nie ma drabiny.
Never been better.
Yeah.
W takim razie jak wejść na dach?
Drinks next week?
You know it. See you then.
Yeah. Yeah, sure. No, yeah. Sorry.
Gdzie mamy iść? Tutaj. Stąd nie przejdziemy, stąd nie przejdziemy. Co się tu... Za co tego bijesz?
You think you can outrun me? That's what you get, asshole.
There. Oh, wait. HDR.
No to przecież nie do mnie.
Well, all right. You. Let me say this.
Yes.
What did you say?
So,
Instruction is vital, especially for you.
stay cool. It'll be okay.
I co, oni są agresywni? Nie, nie będziemy go bić.
Oh, yeah! I don't get it.
Pewnie sobie zasłużył.
Great.
Ja muszę znaleźć jakieś wejście na dach.
I don't... What? What's going on?
Dobra, po jakimś czasie udało się to wszystko ogarnąć. Udało się znaleźć ten wózek, który służy do wjechania na dach, ale po prostu jestem tak wspaniały jak zwykle i nie nagrałem tego momentu, dlatego powtórzymy go teraz jeszcze raz. Wózek znajduje się tutaj.
Zauważyłem go przeglądając kamery na tamtym budynku. Po jakimś czasie, naprawdę <laughs> chwilę z tym wszystkim zeszło. Nie sądziłem, że tak prosta czynność będzie wymagała tak długiej ilości czasu na to.
You serious?
Ale podjechałem sobie wtedy, tak samo podjadę teraz tym wózkiem tutaj.
This is
Tak jest i to była myszka, tylko nie wiem który. Okej.
Oh my God, this is spectacular.
Okay then.
I'm gonna take this picture right now.
Trochę tu przerwa się zrobiła, ale on to przeskoczy, to jest taki... <laughs> Zapomniałem, trzeba wyjść ze sterowania. To jest parkurowiec. No właśnie, to jest to. Tylko teraz mieliśmy się udać tutaj, w to miejsce dokładnie, ale zrobimy to w ten sposób. To jest fajnego w Watch Dogsach, że tę misję można w sumie łatwo powtarzać. Dlatego klikamy powtórz misję.
Where you at, Slowpoke?
Right here, waiting for your ass. Slowpoke.
At least I didn't climb up the wrong building.
Oh.
Fucking shit!
<sighs> Thanks for the hand. Got in with a group of street artists a while back. Showed me how to see the city in a new way. Move through it in a new way. Didn't last long, though. They were more concerned with selling t-shirts than making statements. <sighs> Think you can handle it?
Yeah, sure. Ah, piece of cake. But, good job, you know.
Yeah, I know. <laughs> I'll send you some hotspots to get you started. Make me proud.
Misja wykonana. I teraz musimy udać się do trzech miejsc.
Yeah, I see. No, that's... Uh-huh.
No tak, przy powtarzaniu misji nie musieliśmy na dach wyjeżdżać, ale wyjechaliśmy sobie na niego. Dlatego nas tutaj przeniosło na dół. I teraz, jak zacząłem mówić, mamy się udać do trzech miejsc. Tylko nie wiem, dlaczego teraz nie są zaznaczone na mapie. Wcześniej zaznaczyły mi się od razu. Nie byłem w żadnym z nich, bo jak zacząłem udawać się do pierwszego, zobaczyłem, że się nie nagrywa. Dlatego od razu szybko to przerwałem.
Well, I'm
Huh.
Pokaż na mapie. No dobrze.
Yeah.
Aha, tak, tylko pokaż. I teraz trzeba jeszcze zaznaczyć.
Right.
Okej, zaznaczyło się.
Oh.
Także za sekundkę się tam widzimy.
Yeah.
Sekundka minęła, my jesteśmy prawie, prawie, prawie na miejscu. Mam jakąś chyba słabość do pick-upów w tej grze, bo zauważyłem, że jak mam jakiś samochód wybrać i zabrać sobie z ziemi, o tu był wózek z ziemi, z drogi, więc zapamiętam, że on tam był, bo może być potrzebny za chwilę. To najczęściej właśnie biorę pick-upy. Nie wiem, to jest jakiś... Co tu jest w ogóle? 1050? Może to być jakieś nawiązanie do Forda FS 150.
Oh.
Chociaż z przodu to teraz nic nie widać, <laughs> co to jest. Dobra, wysiadamy. I tu jest nasze pierwsze miejsce. I no tak. Ewidentnie będziemy tutaj potrzebować jakiegoś wejścia.
All right, so I'll meet you at her place around 7. Need the address again? No, I got it on Google Maps.
Zdecydowanie.
Looks like there's...
Wejdę sobie jeszcze tylko tutaj, zobaczę, czy tu jakieś wózka gdzieś nie ma. No ale nie, zdecydowanie był... Znaczy zdecydowanie. Czemu ja mówię zdecydowanie? Po prostu. Prawdopodobnie był to tamten wózek.
Oh, I want to hurt.
No i dobra, wsiadamy. Chyba że tędy mogę wejść.
Hell no. Nope.
Prawdopodobnie tak. Do tego wchodzimy. Sterowanie. I tylko sobie damy do góry, bo to jest chyba ten sam dach. Raczej postawili w takim miejscu, żebyśmy nie musieli zbyt dużo kombinować. Chyba. Dobra. No. Da się jeszcze wyżej. To już jest max. Max. I to też tak krzywo trochę chyba. Nie? Niech będzie jak chce. Kończymy sterowanie i wchodzimy. I dobra, teraz mi się w parkurowca. <laughs> Piękne salto. Backflip. No, po dachu to się tak biega. Na pewno. O nie. No.
Chodźmy tą stroną, bo tam chyba rzeczywiście ta przerwa jest zbyt duża, żeby ją przeskoczyć. Chociaż tutaj też. O nie, to jest bez sensu.
Seriously, how many times I gotta tell you to beat it?
Dobra, przenieść to podjeżdżam tym wózkiem od razu tam.
Oh, there's a shadow over there. No, steer away. That's it.
Is this a thing?
There you go.
Policja nie reaguje, ja dosłownie nim podjeżdżam, <laughs> nawet nie obniżając. No ale widocznie to jest normalne w San Francisco, że ktoś sobie jeździ na takim wysięgniku niezłożonym. Koniec tego sterowania i... No... Może zaskoczymy jakieś takie... O, najpierw tutaj. Teraz... Tutaj. W tym miejscu? Serio? No okej. Zdecydowanie. Graffiti szczotą. W ogóle nawet nie wiem, billboardy, nie wiem, to się prędzej nakleja jakąś tam... A, dobra. Nie czepiajmy się szczegółów. Ale to nie jest szczegół. Oh. No i jesteśmy w drugim miejscu, które jest gdzieś tam. 28 metrów. Po drodze nie widziałem żadnego wózka. Na tą chwilę. Skoczyć tu się pewnie nie da, więc najwyżej trzeba go będzie gdzieś poszukać. Chociaż nie jest powiedziane, że wszystkie te trzy punkty musimy zdobywać tym wózkiem. Może da się jakoś wejść po parasolu? <laughs> Nie, nie da się skoczyć. W takim razie nie zostaje nam nic innego, jak obejść to wokół. Jest wózek, tutaj jest. Czyli jednak... Ale jest tym razem schowany. I będziemy musieli się bardziej postarać, żeby się do niego dostać. Przynajmniej tak na moje oko.
No to żeśmy się musieli postarać. Myślałem, że będziemy się musieli gdzieś włamać, coś tu zrobić, a tu... Aha, ale tu coś jest. To mogłem tutaj nie wchodzić w sumie. Znaczy w sumie... No dobra, okej, jak już wyszedłem, to już nie będę wchodzić. Połączymy się nim. <clears throat> I sobie podjedziemy w to miejsce, które potrzebujemy. Tutaj, no tutaj, niech będzie i tutaj, okej. To może sobie najpierw wrócę do Markusa i wskoczymy. Okej, X. Jest sterowanie odpalone. Opuścił sesję, no i super, bo jakoś nie przepadam, znaczy nie, że nie przepadam, ale jakoś nie mam ochoty na te całe PvP online. Którym to się podnosiło? Lewym. No. Rozwalaj lampę, o nie mogę. To niech on podniesie na ile może. O, to tędy nie podjedziemy. Wydawało się niższe. O kurczę. Co jest grane? Dobra, to trzeba w takim razie A, dobra, chyba czaję, o co chodzi. Chyba to trzeba rozwiązać w trochę inny sposób. Tam jest jakiś dźwig, którego pewnie też będziemy musieli użyć, żeby się na przykład tam podwieźć. Dlatego może... O lol. Dobra, obniżam to trochę. I po prostu wejdziemy na to. O nie, bo tu są oni. O nie.
Control, be advised that a possible target or targets have been reported near your location.
No, strzelaj. Ach. A ten mnie zastrzelił. Przejechałem tak na szybko dookoła cały ten budynek, ale wydaje mi się, że nie ma innego miejsca, że to jednak mamy wykorzystać to wejście. Dlatego przygotujmy się może na tyle, na ile możemy i przejdźmy sobie tutaj tym sterowaniem, żeby... Aha, tylko tyle możemy. No dobra. Po prostu zjedziemy w dół.
No i o to chodziło. No i super. To mi się podoba. Wracamy w takim razie tutaj. I teraz tu jeszcze był jakiś pies i jacyś tacy inni ludzie, ale może uda się podjechać tędy. Kurczę. Nie chciałem uderzyć tą ciężarówkę.
What's going on?
Tak, żeby tutaj jakoś tak do góry to jest to.
Yeah.
Właśnie o to mi chodziło. Właśnie o to mi chodziło, żeby obejść tamto miejsce. Ok, sterowanie. I lecimy w górę. Super. Mam nadzieję, że tu już nikogo nie będzie. Dobra, wysiadamy. I... Aha, czyli to jest tutaj. O, no bo tutaj to ja mogłem podjechać. Tutaj chciałem podjechać, naprawdę. Tylko bałem się, że tutaj nie wyskoczę. Myślałem, że to z samej góry. No ale okej, na razie udało się tam to bez większych problemów, powiedzmy, zrobić. No i super, znowu szczota nie wiadomo wyciągnięta skąd. Teraz boję się stąd <laughs> zeskoczyć, ale nie mam innej, a mam inną opcję. Te krzaki, nic nie widzę.
Sepia.
Nie tu. Tu wstecz. I tutaj. No, no. Odskakuj, będzie, to cię przejadę. Znaczy nie ja, w sumie to maszyna.
Of shit.
Aha, w sumie to bym tędy zeskoczył. No nie, no po prostu. Zeskoczyłbym czy nie? Bo tu jest jeszcze jeden, jakby...
Oh, yes.
No, dokładnie.
Should have sprung for the upgrade.
Nie zauważyłem tego znowu.
See the likes already.
Woo!
I'm gonna upload this.
Parkurowiec.
That's worth a shot.
No i w porządku. Drugie graffiti wykonane. Do kolejnego, ostatniego nie było aż tak daleko, więc szybciutko jesteśmy na miejscu i mamy się udać.
Doesn't look too bad, I guess.
Okej, gdzieś tam. <clears throat> Dobra. No zejdź. I teraz szybki rzut oka, gdzie jest wózek. Bo już nawet się nie łudzę, że inaczej się tam dostaniemy.
To jest przyczepa, ale nie ma wózka.
Health program is staffers are really spoiled.
I don't think so. Yeah?
They even get a personal chef to work out their own nutritional diet plan. Imagine that.
Chociaż tędy tutaj może da się jakoś wyskoczyć.
Form was getting too heavy, so they ran off stage.
Oh, jeez, I need to know where I'm going.
No cóż, zaraz się o tym przekonamy.
I called because
So,
To jest na tym budynku.
I need a...
my wife fucking reams me
Oh, I guess...
Tu jest jakieś przejście po dachu.
Right.
Może... A tam jest jakiś znowu... Jestem tutaj. Gdzie jakaś kamera potrzebuje na tamtą stronę? Znaczy nie na tą. <laughs> To było bez sensu, wracam. Bo chciałem tutaj jakoś wspiąć się tutaj. Po dachu i tam, ale tam jest kolcza... Chyba, że tam może jest jakaś brama, no nie wiem. Chyba to chyba nie wyjdzie. To chyba się nie uda. Tam nie ma żadnej półki, żeby skoczyć, trudno. Dobra, w takim razie gdzie jest wózek? Może z tej strony będzie.
We've gotten over that whole rough patch.
No i coś tutaj jest.
But I know it sounds savage.
Co prawda jest to wózek widłowy, ale też może nas podnieść, prawda? Może sobie na niego wskoczymy, możemy? No i super. Teraz sobie siądziemy na nim. Albo przykucniemy? Nie, siądziemy, tak jest. Trzeba... Jak mu się w ogóle ten laptop trzyma na kolanie? No teraz to jeszcze okej, ale... <laughs> No spoko. <laughs> Jedziemy w takim razie. Mogliśmy załadować tam jakiś samochód. No to byłoby to wyższe, chociaż w sumie nie wiem, na jaką wysokość teraz się możemy dostać.
Streaming live. Be pretty, people. That's worth a shot.
Prawie.
Yes.
Oh, there's a shadow over there. No, clear away.
Ło! Ale to jest zwrotne. No, można drifty ciągnąć.
Yes.
To było gdzieś tutaj, bo tu było tam przyczepa.
Take a look at this.
Sprawdźmy rzeczywiście, na jaką wysokość możemy się tym dostać. Okej, szału nie robi. Jakiś balkon, ale z balkonu się dalej się nie dostaniemy. Tu jest już inny budynek. W takim razie chyba będziemy musieli sobie wjechać. Nie wiem, czy na schody wjadę. Pewnie, że wjadę.
I gotta get this. Wow. Total crap.
No i git.
Oh!
Gdzieś tutaj, może na ten daszek rzeczywiście. Tutaj stąd... Nie, stąd nigdzie nie wyjdę.
Man, I got time for one shot. Streaming live. Be pretty, people. I want to get a shot of that.
Dobra, podnosimy się tutaj w takim razie. Oj.
No, what's going on?
Tyle?
Come on.
To stąd chyba się jeszcze nie dostanę.
It won't hurt.
Czyli zostaje ten daszek.
What the hell? What happened? Oh, good. Yeah. Is that, my age is gonna...
Shot.
Oh.
Doskoczy?
I don't like being told what to do.
Może być ciężko. Ale z drugiej strony też są schody. No to próbujmy, nie doskoczy to nie doskoczy.
City is falling apart.
Koniec sterowania.
What's going on?
Weźmiemy mały rozbieg.
Oh, I'm sorry.
I... No i git. Udało się.
One way or another.
I tu już rzeczywiście trzeba coś złamać. Czy coś. Okej. Albo skoczek? No to wypuśćmy sobie skoczka. V. B. Aha. Mhm. No, śmiało. Czyli podwójna spacja. W teorii daje nam wyższy skok. Kurczę. To może być ciężkie. No, udało się zatrzymać. Dobra, jesteśmy. Ale trzeba jeszcze tam skoczyć. Aha, jakiś układ. Gdzie jest ten terminal? No, odblokowuję. <laughs> Okej, jest git. Wracamy. Schowamy go. Jest schowany. Teraz myślę, że Markus tutaj już szybciej skoczy. Tak jest. I drabinka. No. No. Do góry. Tak jest. I dodajemy. No co jak co, ale tutaj to musiał poświęcić trochę czasu. Jest ok, zdobyliśmy followersów. Mamy do oznakowania kolejne graffiti, o ile się nie mylę, tak jest. Aplikacja DCQ i malowanie, tak jest, jest to połowa misji. Tu mamy teraz jeszcze oznakować drugą partię najwyższych punktów. Tym razem jest 5 tych punktów, którymi pewnie zajmiemy się w następnym odcinku. Tymczasem dzięki za oglądanie, zapraszam do oglądania innych odcinków z Watch Dogsów, ale także z innych gier. Trzymajcie się i see ya!